Konstrukcja Drewniana to domydrewniane, to polska firma z Kaszub, która rozwija swoje skrzydła na rynku budowlanym od dwudziestu pięciu lat. Stawiała swoje pierwsze kroki jako jednoosobowa firma i stała się rodzinną firmą prężnie działającą na rynku polskim, jak i zagranicznym.
Witamy z Centrum Dowodzenia firmy Konstrukcja Drewniana. Na przestrzeni kilku ostatnich lat e, mogę śmiało stwierdzić, że wielu naszych byłych klientów stało się naszymi przyjaciółmi, którzy bardzo chętnie odpowiadają na wszelkie pytania naszych nowych klientów, którzy chętnie zapraszają ich do swoich domów, pokazują, jak, jaki poziom realizacji jesteśmy w stanie zaoferować potencjalnemu klientowi. I są to ludzie, z którymi się nawet spotykamy w życiu prywatnym. I cieszymy się, i ja się cieszę prywatnie, że dzięki takiej charyzmie i otwartości mojego męża tak wielu klientów do nas wraca także z nowymi realizacjami, a także poleca nas dalej. I to można powiedzieć, że to tak roz-, rozrasta się do takiego poziomu, że faktycznie w dwa tysiące trzynastym, dwa tysiące czternastym roku, kiedy pamiętam takie czasy, mój mąż realizował kilka domów rocznie, a aktualnie nasza firma podpisuje kilka umów miesięcznie, co na wielkość naszej firmy jest niezwykłym osiągnięciem. Także mam nadzieję, że idziemy w dobrym kierunku i to nie jest jeszcze koniec i wszystko, co najlepsze, jest jeszcze przed nami.
Zasadniczo są u nas tylko i wyłącznie ludzie tacy, którzy no, znają się na rzeczy jednak. Muszą, muszą znać podstawy konstrukcji. Zresztą generalnie my robimy od podstawy, czyli od podwaliny, tego, od czego zaczynamy całą budowę, kończąc na klamkach, listwach przypodłogowych, czyli robimy od A do Z.
My nie znamy się na budownictwie i tutaj radziliśmy się tak szczerze zarówno Krzysia, jak i Oli. I te wszystkie modyfikacje były również potem konsultowane z osobą, która wykonywała projekt, więc musiało być to tak na trzech poziomach tak naprawdę koordynowane, więc wszystkie nasze formy, które mieliśmy jako wizję, aby zostały zmodyfikowane, no to udało się zrobić zarówno zgodnie z prawem, jak i ze sztuką.
Rozpocząłem firmę jako jednoosobową siedemnastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Zacząłem wykonywać drobne remonty. Następnie zacząłem przyjmować ludzi. Zaczęliśmy większe remonty, wykończenie w blokach, kładzenie glazury, terakoty. Następnie przeszliśmy na stocznię, Stocznia Gdańsk.
w spółce Cenal. Remontowaliśmy obiekty biurowe, także remontowaliśmy kajuty, jeżeli wchodziły okręty na dokowanie. Pracowaliśmy tam około pięciu lat. Następnie ogłosili bankructwo. Niestety musieliśmy się też z T K pozmieniać nasze branże, w którymi się zajmowaliśmy. Zaczęliśmy budownictwo murowane, ale był to bardzo ciężki czas wtedy. Niestety tej pracy też tyle nie było. I zaczęliśmy konstrukcje drewniane, czyli domy szkieletowe. Rozpoczęliśmy pracę głównie na Hiszpanii. W Polsce wtedy mało tego się jeszcze wykonywało. Nie było zapotrzebowania takiego, żebyśmy mieli dla naszych ekip na cały rok pracy. Teraz budujemy cały czas głównie w Polsce, po całej Polsce. Budujemy praktycznie wszystko od saun począwszy, skończywszy na domach jednorodzinnych, domkach letniskowych, jakieś domki dla dzieci i tym podobne rzeczy. Wszystko, co w drewnie wykonujemy.
Od kilku lat jako firma zauważyliśmy na rynku potrzebę wykonywania inwestycji kompleksowo. Proponujemy klientowi realizację budynku od wyboru działki po wykonanie projektu architektoniczno-budowlanego przez architekta, po uzyskanie pozwolenia na budowę, realizację oczywiście obiektu samego do stanu deweloperskiego, a nawet do wykonania projektu pod klucz.
Wziąłem kartkę, długopis, namalowałem. No i kolejnym etapem, bo to wiadomo było tylko kartka, nic nie mam wspólnego z projektowaniem domów. Kolejnym etapem było właśnie znalezienie biura pro-, projektowego, który to po prostu przełoży na papier, przełoży to na konkretne, na kon-, na konkretny projekt.
Zajmujemy się opracowywaniem wielobranżowej dokumentacji projektowej budynków drewnianych, murowanych. Od jakiegoś czasu współpracujemy z firmą Konstrukcje Drewniane.
W gronie osób, z którymi współpracujemy, jest także nasz architekt, pani Ewelina Kropidłowska. Niezwykle mądra, młoda architektka, która przebojem zdobyła, zdobyła naszą firmę tym, że ma niezwykle rozbudowaną wiedzę a propos budownictwa szkieletowego. Służy pomocą naszym klientom przez cały proces projektowy aż do uzyskania pozwolenia na budowę.
Rozpoczynamy współpracę z klientem od opracowania koncepcji projektowej na bazie jego inspiracji.
Zdjęć, które przynosi lub jakichś projektów, które gdzieś widział, realizacji. Opracowujemy tą koncepcję, przedstawiamy mu ją i potem weryfikujemy też z ustaleniami miejscowego planu, z ustaleniami decyzji o warunkach zabudowy, czy, czy są spełnione wszystkie wymagania. Następnie weryfikujemy to też pod kątem konstrukcyjnym.
Wszystko, od praktycznie kanalizacji, wody, elektryki, wszystkim się zajął Krzysztof.
Niezbędna jest też współpraca z wykonawcą na tym etapie, żeby wyeliminować błędy projektowe, żeby znać jak gdyby dostępne na rynku przekroje, żeby znać połączenia, które wykonawca stosuje. I, i na tym po prostu opieramy swoją pracę na, na etapie projektu architektonicznego, budowlanego, potem wykonawczego.
Poddasze jest już przystosowane w ten sposób, że tylko wycinamy dziurę w, dziurę w elewacji, wstawiamy okno i żadnych przeróbek nie musimy robić.
Inwestor potencjalny, przekazując nam swoje fundusze na budowę jego wymarzonego domu, no musi mieć zaufanie do firmy, y, y, znać, znać przeszłość tej firmy, znać y, poprzednie budowy, czyli wizytacje jakiekolwiek, zdjęcia. Zresztą my staramy się jednak naszego każdego klienta uświadamiać. Kiedy przyjeżdża na teren budowy, tłumaczymy, chociaż nie musimy tego robić, ale tłumaczymy, dlaczego stosujemy coś takiego, żeby też czuł się jakby częścią tej całej budowy.
Jeśli chodzi o budownictwo drewniane, no to jest niewątpliwie dużo, dużo zalet. Jest to po prostu krótki czas realizacji całej inwestycji. Tak naprawdę na etapie, kiedy my um, uzyskujemy pozwolenie na budowę, wykonawca już ma od nas rysunki, jeszcze nie mamy pozwolenia na budowę, a on już jest w trakcie prefabrykacji. Dostajemy pozwolenie na budowę i on już to de facto montuje. Więc w przeciągu pół roku klient jest w stanie się wprowadzić od momentu uzyskania pozwolenia na budowę.
Byłem ogólnie bardzo zadowolony z tego, że już jest koniec. Przede wszystkim w tempie bardzo, bardzo szybkim. Wręcz um, zgodnie z założeniami, jakie żeśmy sobie między sobą założyli, był, było to w okolice połowy października, a dostałem miesiąc szybciej.
Trzeba się troszkę przyzwyczaić do życia jak gdyby w tym, w tym budynku, funkcjonowania. On tworzy troszkę inny mikroklimat, wychładza się w latem, bardzo szybko nagrzewa zimą i, i to jest jak gdyby też niewątpliwa zaleta, jeśli chodzi o eksploatację tego budynku.
Pierwsze noce, pierwsze dnie spędzone w tym domu całkowicie pokazały, że no jednak drze- wybór drzewa był dobrym wyborem, bo po, samo powietrze w środku jest, jest zupełnie inne, jest, jest, no jest fajniejsze.
Relacje w firmie są Nie chcę powiedzieć, żeby było doskonałe, bo to będzie, chociaż powinien użyć tego słowa, ale są bardzo dobre. Staramy się być jedną grupą, jedną rodziną tak zwaną, takimi przyrodnimi braćmi. Jeden drugiego wspiera. Nie dość, że pomagamy sobie zawodowo w pracy, w warsztacie czy na zewnątrz, to i w sprawach prywatnych też staramy się godzić razem, bo to się przekłada na późniejszą pracę. Smutek jednego pracownika powoduje to, że no gdzieś się odbija to na, na, na reszcie. Też zauważamy to, staramy zawsze rozładować to napięcie i y, praktycznie codzienne kawy z szefem, czyli tak zwana burza mózgów, to jest coś, co y, scala nas wszystkich razem.
Generalnie bardzo dobrze mi się współpracuje z tym, nie? Z Krzyśkiem.
Z szefem mamy relacje, można powiedzieć, takie bardziej, bardziej koleżeńskie niż, niż takie relacje, takie jak taki zwykły pracownik i, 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 i szef. Jeśli mamy jakiś problem, czy, czy tam, czy tam, czy tam coś, po prostu idziemy i, i mówimy, a nie, że się po prostu się, się boimy.
Podsumowując kilka ostatnich lat pracy dla konstrukcji drewnianej, e, mogę śmiało stwierdzić, że podstawą naszego rozwoju i, i, i tego sukcesu, którego odnosimy, który odnosimy przez kilka ostatnich lat, jest nasza ekipa.
Na dzień dzisiejszy mamy bardzo zgraną ekipę. <laughs> Może być lepiej?
Zawsze może być lepiej.
<laughs> To powiedz to głośno, że może być lepiej.
Jest.
Zobaczymy, jak cała brygada zareaguje potem. <laughs> Także niestety pracownik się sam jeden na razie na wyrok.
Nie, nie, my zawsze stawiamy sobie troszeczkę wyżej. Zawsze wiemy, że może być lepiej.
Jest naprawdę na dzień dzisiejszy, no, jako szef nie mogę narzekać na pracowników.
Tak jest.
Kontakt mamy wszyscy razem luźny, razem z szefem, lecz każdy zna swoje miejsce. Jak szef coś mówi, to musi być to zrobione, nie ma dyskusji. Mimo to, że potrafimy sobie pożartować w czasie pracy i po pracy, to każdy zna swoje zadanie i jest w stanie wykonać.
Są to nasi niezwykle pracowici e, ludzie, e, z którymi Krzysiek współpracuje na co dzień, e, którzy są dla niego jak rodzina, co zawsze podkreśla. I im przede wszystkim, przede wszystkim im należą się największe podziękowania za to genialne zaangażowanie, z którym przychodzą codziennie do pracy, z tym, za ten uśmiech, za, ten, za to poczucie humoru, a, które, które, które sobie wzajemnie pokazują na budowie, a, że się wzajemnie potrafią motywować. I uważam, że to oni tak naprawdę tworzą tą firmę, tak? Drugie <laughs> podziękowania należą się także Krzyśkowi, który potrafi to wszystko, tych wszystkich ludzi, którzy z nami współpracują, tak naprawdę zebrać.
On powoduje to, że ta atmosfera w firmie, bez znaczenia czy na budowie, czy, na, czy w biurze, jest naprawdę bardzo dobra.
Państwo wiecie, gdzie mieszkamy, także z pełnym sumieniem polecam Krzysztofa, no bo widzicie, budynek stoi bardzo ładny.
I tak po zakończeniu budowy wszyscy razem wyjeżdżamy. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.